Jeżeli chodzi o dojrzewanie emocjonalne, to wymaga od nas takiej dużej zgody, powiedziałabym, dlatego że my uczymy się pewnych sposobów reagowania na rzeczywistość i pewnego oddziaływania emocjonalnego. No i w pewien sposób to dojrzewanie emocjonalne nam zabiera pewne możliwości takiego, takiej drogi na skróty, tak? Czyli na przykład właśnie takiej trochę przemocowości w emocjonalności, trochę takiego mm, szantażu emocjonalnego, trochę takiego no, patrzenia bardziej na siebie niż na innych. To jest no, rzecz, która utrudnia nam w pewien sposób funkcjonowanie na, na rzecz jakby takiego głębszego podejścia do sprawy, ale jednak na takim poziomie może, może być to utrudnione. I problem, który jest też widoczny, jak my pracujemy z tą naszą emocjonalnością, to niekoniecznie nasze otoczenie też tak pracuje. I czasami jest tak, że to budzi pewne problemy, bo jeżeli my się rozwijamy emocjonalnie, a nasze otoczenie nie rozwija się emocjonalnie, to pewne rzeczy, które do tej pory uznawaliśmy za normalne, za takie w porządku, nagle no, jakby dostrzegamy to, że to już jest dla nas trudne, bolesne, no i zaczynamy chcieć też, żeby były jakieś zmiany na zewnątrz. I niektóre osoby no, nie mają takiej gotowości do tego, żeby to się zmieniło na zewnątrz. Więc trzeba pamiętać o tym, że to, że my się zmieniamy, nie oznacza zawsze, że jakby to przyniesie wymierne rezultaty, bo może się okazać, że nie wiem, nasz partner, czy nasz, nasze środowisko w pracy, tak, czy nasze środowisko rodzinne, no nie, nie jest gotowe na tę zmianę i nie jest wcale chętne i czasami nawet możemy się poczuć bezradni, tak, bo nie wiem, na przykład osoby się kłócą w rodzinie, a my czujemy, że to już nie jest nasze, nasze na przykład kłócenie się, no i się nie kłócimy i na przykład niektórzy mogą uważać, że no nie wiem, jesteśmy słabi albo no właśnie nie wiem, wycofani, czy, czy nie mamy argumentu, albo coś się z nami stało, że, że nagle nie bronimy własnego zdania i mogą wręcz uznać to za taką no, objaw słabości. To jest, to jest taki problem, który można dostrzec moim zdaniem. No i tak samo na takiej sferze społecznej, jak jesteśmy, wchodzimy w taką dojrzałość emocjonalną i wchodzimy w taką właśnie wolność emocjonalną, to też zaczynamy zauważyć, że, że społeczeństwo, no, bardzo dużo rzeczy, które zobaczymy w społeczeństwie w ogóle <laughs> jesteśmy, no nie możemy tego zrozumieć, jak to się wydarza, że tak, nie wiem, ludzie się kłócą, skąd jest ten hejt, dlaczego jest tak dużo braku zrozumienia dla innych osób. I to też może być trudne i moim zdaniem w ogóle każdy, każdy rozwój na początku ma, ma więcej trudności niż za, zalet, bo my tracimy pewne takie narzędzia, które mieliśmy wcześniej, no a jeszcze nie zyskujemy nowych. To trochę nawet jak ze zdrowszym odżywianiem się, tak, czy, czy innym trybem życia. Że czasami jest tak, że nim właśnie znajdziemy nowe przepisy, nowe restauracje, no, nowe osoby, które jedzą tak samo, tak jak wybieramy zdrowszy tryb życia, no to nagle wchodzimy do supermarketu i okazuje się, że w wielkim sklepie prawie nic dla nas nie ma. I to, to jest trudne. I tak samo trochę tutaj, że jakby my się zmieniamy, a świat się nie zmienia i Zanim będziemy mieć ten nowy mechanizm, albo zanim te mechanizmy zaczną działać, albo zanim zaczniemy spotykać osoby, które no właśnie jakby rezonują z nami takimi nowymi, no to może być po prostu taki etap trudny, więc od razu Was przestrzegam przed tym. Oczywiście nie musi tak być, ale to jest taki no, jedna z pułapek, którą można wpaść i wtedy no, łatwo wtedy się wycofać, bo jakby stwierdzamy, że nie, to jest zbyt trudne, albo nikt nie, nie docenia tego, tak, naszej zmiany i, i jakby czujemy się po prostu, nie wiem, oszukani trochę przez to. Także to, to jest coś, na co warto zwrócić uwagę. No i przede wszystkim jakie są takie kroki tego dojrzewania emocjonalnego, to jest przede wszystkim no, zauważanie emocji. I może to się wyda banalne, ale w obecnym świecie my mamy duży problem z zauważaniem emocji, bo my jesteśmy ciągle tak zajęci wszystkim, tak? Jesteśmy w takich automatyzmach, skoncentrowani na myśleniach, działaniu dnia codziennego, że często w ogóle nie zauważamy, że coś czujemy, że zauważamy bardziej spięcie, bóle, czasami nawet mdłość, jakieś odrętwienie, właśnie chorowanie, cokolwiek innego, ale nie kojarzymy tego z tym, że to są emocje w nas, które cały dzień pracowały i one nie miały ujścia i przez to się tak nagromadziły i my tylko widzimy to, co jest takie fizjologiczne. To jedną z takich rzeczy, które, której trzeba zacząć, to jest właśnie zauważyć te nasze emocje. No i potem jest etap, gdzie już wiem, co czuję i właśnie potrafię to nazwać. To jest coś, o czym rozmawialiśmy tam, gdzie było to koło emocji, koło uczuć, tak? To była taka sytuacja, gdzie, gdzie jest bardzo dużo różnych emocji, bardzo dużo różnych nazw emocji i my uczymy się tych niuansów, które są między tymi emocjami, tak? Czy ja jestem zażenowana, czy jestem zawstydzona, czy czuję się, nie wiem, skrzywdzona, czy, czy właśnie uczymy się jakby wiedzieć, wiedzieć, jak to nazwać, żeby mieć taki szerszy wachlarz między, nie wiem, jestem zdenerwowana albo nie jestem zdenerwowana, bo jestem smutna albo nie smutna, tak? Żeby mieć taki po prostu większy warsztat jakby pracy z tym. No i jesteśmy też w stanie dzięki temu, jak rozumiemy te emocje, jakie one są w tych niuansach, to też jesteśmy w stanie lepiej je rozumieć i tak jak rozmawialiśmy już wcześniej, no za każdą emocją stoi jakiś komunikat. I dzięki temu jesteśmy w stanie po prostu lepiej odczytać ten komunikat, który stoi za tą emocją. Moim zdaniem w ogóle ta lista została stworzona, ona oczywiście może być przez Was uzupełniana, ona może być przez Was zmieniana. Uważam, że, że warto, żebyście z niej korzystali, bo to jest naprawdę fajne narzędzie tego komunikatu pod spodem, bo jedną właśnie z cech takiej dojrzałości emocjonalnej, zaraz więcej o tym powiemy, jest to, że my jakby sięgamy nie, nie takich rozgrywek między ludźmi, czyli nie wiem, ja mam rację, czy ona ma rację, czy on ma rację, albo kto zaczął, tak? Tylko w ogóle staramy się rozwiązać problem, który jest pod spodem. I to myślę, że jest ta najważniejsza cecha tego dojrzewania emocjonalnego, że przestajemy się skupiać na tym, tych rozgrywkach takich, tak? Takich między nami, albo właśnie po co są te emocje, tylko skupiamy się na tym, skąd to się wzięło i na rozwiązaniu po prostu problemu, który leży pod spodem. No i właśnie znamy tę sytuację i możemy się lepiej z nią orientować i też lepiej rozumiemy te sygnały z ciała i wtedy wiemy, że jak na przykład właśnie się źle czujemy, albo coś się nam dzieje, to może być no, po prostu problem z naszymi emocjami. I w drugą stronę też, tak, że często emocje są na przykład wywołane przez zupełnie takie stany biologiczne, na przykład każde, bo nawet przeziębienie zwykłe jest chorobą psychosomatyczną, czyli ona wpływa jednocześnie na nasze emocje, bo wytwarzają się substancje, no tutaj chyba w przeziębieniu to jest interferon, który sprawia, że po prostu chce nam się iść do łóżka i leżeć, bo tak właśnie to jest skonstruowane, żebyśmy przestali mieć aktywność, tylko właśnie to są takie prodepresyjne trochę substancje, które sprawiają, że właśnie jesteśmy bardziej ospali, mamy mniejsze zdolności intelektualne, mniej sił, chce, no jesteśmy bardziej smutni, tacy bardziej wycofani ze świata, właśnie dlatego, że jesteśmy przeziębieni, ale to też może być właśnie związane z alergią, z jakimiś problemami w układzie pokarmowym, no cokolwiek innego. Musimy też pamiętać, że to działa po prostu w dwie strony, tak? Czyli że nasze emocje będą wpływać na nasze ciało, ale że niektóre rzeczy wcale nie muszą być spowodowane jakąś obiektywną rzeczą emocjonalną, tylko po prostu zmęczeniem czy jakimiś problemami z ciała. I tutaj naprawdę jest właśnie wa- ważne, są takie pytania, które myślę, że warto, żebyście sobie też, nie wiem, wydrukowali, czy po prostu z nich skorzystali, bo uważam, że są naprawdę bardzo pomocne, tak? Które jak mamy jakiś problem natury emocjonalnej, to możemy się zastanowić właśnie, z czego on wynika. Na przykład tutaj jest coś, co ciekawe moim zdaniem jest, a co rzadko jakby myślimy o tym, to jest, czy te emocje, które czuję, mają wywrzeć na mnie jakiś wpływ. To jest to, co rozmawialiśmy o tym, że emocje często są wykorzystywane przez ludzi jako po prostu narzędzie do manipulowania innymi ludźmi. Czy spowodowane są przez innego człowieka, dotyczą na przykład jakiejś kwestii kulturowej, religijnej, tak, no bo niestety bardzo dużo tych emocji, które mamy, na przykład jakiś wstyd, jakieś poczucie winy, jakiś lęk, no jest niestety takim no, kulturowym czy religijnym narzędziem wpływu po prostu na nas. Czy ktoś chce tym coś zyskać, czy na przykład czy ktoś ma jakiś interes w tym, żebyśmy się poczuli źle. Na przykład, no nie wiem, bez teorii spiskowych, no ale no wiadomo, że jakby jednym z zasad reklamy jest to, żebyśmy się poczuli źle albo brak z czymś, no i wtedy jakby ta reklamowana rzecz sprawia, że my to będziemy mieć i my się poczujemy lepiej. Więc najpierw po prostu trzeba zrobić jakiś problem, jakiś brak, czyli wmówić nam, że nie wiem, coś jest z nami nie tak, jak tego nie mamy, albo jak tak nie wyglądamy. No i dopiero rozwiązać ten nasz problem, kupując, znaczy skłaniając nam do zakupu danej rzeczy. No i my jesteśmy non-stop poddawani niestety tego typu manipulacjom. Jakby najgorsze jest to, że to działa po prostu. Dlatego no, dobrze jest jakby być wyczulonym na to, że bardzo wiele rzeczy jest po prostu nam wmawiane i to nie są obiektywne problemy, tylko te problemy są jakby konstruowane w taki sposób, żebyśmy zrobili to, co dane osoby chcą, żebyśmy zrobili.
No i tutaj też jest warto, żeby rozważyć na przykład, co mam do stracenia i zyskania, jeśli ulegnę temu, tak? Czy, czy jakby to jest zgodne ze mną, czy to nie jest zgodne ze mną. Tak jak ostatnio już rozmawialiśmy o tym, czy, czy to jest moje, czy, czy ja się z tym zgadzam, czy to po prostu zostało mi właśnie gdzieś wdrukowane za dzieciństwa albo przez kulturę czy religię, z jakiej zostałam wychowana. Ale tu też jest ważne pytanie, które też nie lubimy jakby sobie zadawać, czy sama jestem w pewien sposób odpowiedzialna za to, co czuję, tak? Czyli jakby czy mój styl myślenia, na przykład czy jestem optymistą, czy jestem pesymistą i sposób postrzegania rzeczywistości, czyli moje poglądy, moje, nie wiem, da-, dane przekonania na dany temat, no wpływają na to, co czuję. I zwykle szczerze te przekonania są źródłem no, naprawdę bardzo <laughs> dużej ilości naszych emocji. No i też mamy tak, taką skłonność do dodatkowego nakręcania się, tak? Czyli nie wiem, jak zostaniemy odrzuceni, to co zrobimy? No słuchamy najbardziej dołujących piosenek, jakie możemy znaleźć, nie wiem, opowiadamy wszystkim, jak to zostaliśmy skrzywdzeni, jakby zaczynamy czytać jakieś, oglądamy oczywiście jakieś rzewne filmy, jakieś rzewne historie zaczynamy jakby oglądać, no po prostu sami się nakręcamy w tym stanie, tak? Bo czujemy, że to jest adekwatne do sytuacji i jeszcze bardziej po prostu się w to wkręcamy, no i niestety to nam nie pomaga z tego wyjść, ale z kolei to, co by nam pomogło wyjść, czujemy, że jest nie, nie, to jest niezgodne, to jest nieprawdziwe, to jest jakieś w ogóle fałsz, nie chcemy z tego korzystać. Więc to, to jest coś, na co trzeba bardzo uważać i jakby no przede wszystkim zrzucić z piedestału te trudne emocje, tak? Bo my właśnie, no moim zdaniem jeden z naszych większych problemów jest to, że my naprawdę tak potrafimy te trudne emocje tak wrzucić na piedestał, takie czcić po prostu, nie wiem, ten mój smutek, tą moją depresję, ten, tą moją, nie wiem, złość, ten mój żal, takie ważne i takie prawdziwe i takie moje. To, to, to zrzucenie tego z piedestału moim zdaniem jest naprawdę najtrudniejsze, bo wiele osób po prostu nie chce tego zrobić. Nie, bo jakby czujesz, że to jest takie, no jak one się tego pozbędą, to, to co? To zostaną jakby, nie wiem, że mają zaprzeczyć temu, że zdradzą siebie w jakiś sposób. I, i znowu to jest ten problem, który też już został poruszony, że my wolimy mieć rację niż czuć się dobrze. I to jest moim zdaniem też jedno z takich najważniejszych zdań, które warto przemyśleć w tym dojrzewaniu emocjonalnym, czy ja chcę mieć rację, będę walczyć o tę rację i szukać tej racji, czy ja po prostu chcę się czuć dobrze, chcę się czuć szczęśliwy, chcę się czuć wolny, chcę po prostu iść, móc, móc iść dalej, a nie tkwić w tej emocji. No właśnie, no i teraz te, o tych powodach biologicznych to już to rozmawialiśmy. Także tutaj na pewno uważam, że warto wrócić sobie do tego um, slajdu. Tutaj też jest takie inne pytanie, które można sobie jeszcze zadać, jak, y, jaka to może być emocja, jaka może być jej przyczyna. Tak tutaj takie po prostu w skróconej wersji to, to, to samo, ale y, żeby sobie to łatwiej.